Historia psa Czarka w moich shortsach, to ile dostałem subskrypcji, pozytywnych komentarzy, zainspirowała mnie do tego, żeby zarazić pomaganiem innych ludzi. Lili, restauracja jest na wyspie Koh Rong, w wiosce, o której zrobiłem poprzedni film. Lili zaangażowała się w to, żeby zostawić resztki mięsa, resztki ryżu, resztki ryby. Ja zaangażowałem się w to, żeby połączyć moją kuchnię z tym, co zostało z restauracji i nakarmić wszystkie głodne psiaki we wsi. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Tym razem całkiem inna przygoda. Tym razem idziemy w wieś, karmimy głodne psy. Chodźcie ze mną. Dzieci z Czarusiem się bawią. No. Hej. Nowy domek dla Czarka, tak? Ilu masz kumpli? Pokaż. Tu o Czarka będą dbać. Tu są jeszcze dwa psy, które z nim mieszkają. Jest jeden. I o, Czaruś, cześć. Chodź, chodź, pokażemy twoich ziomków. Tu jest jeden. Cześć, mały. Cześć. Ten jest oswojony z ludźmi, można go śmiało głaskać. I zobaczcie, nie ma żadnej wojny. Normalnie lubi się z Czarusiem.
My dog too.
No i Czarek też, jak widzi, że tego można głaskać, patrzcie, tu też się daje. Aha, zobaczcie, bydlaki małe, małe.
Did like it.
A nawet mnie gryzie z zazdrości, patrzcie. Patrzcie to, ugryzł mnie z zazdrości.
I like this dog too.
Normalnie. Ty jesteś mój, tak? Jesteś mój, a tu jak głaszczemy?
Big boy.
O, proszę. Proszę. Jaka jest zgoda. Są dzieci, jest dobrze.
My friend dog.
Cały eksperyment udał się po prostu. O, jest. Kolejne psiaki w wiosce. Nie wszystkie znam, więc nie wszystkie chcę pogłaskać, ale na pewno każdy dostanie szansę, żeby zjeść i napić się wody. Nie bój się, malutki. To jest szczeniaczek, on może ma z 4 miesiące. Zaraz mu przyniosę wodę, ryż. Oj, straszna bieda, strasznie to chwyta za serce. Ja nie będę go straszyć. Chodźcie, pokażę wam dalej. Tutaj jest następny.
Judy, Judy, sandália. Vai lá pegar.
Jest mi tak przykro, że nie umiem ci pomóc, ale nakarmię cię na pewno. Zaraz ci przyniosę michę. Oj, malutki biedaczek.
Niestety prawda jest taka, że ludzie ze wsi mało się interesują tymi psami. Te, które przetrwały, te, które sobie przeżyły, to sobie po prostu żyją i dają radę. A takim małym szczeniakiem, który jest chory, nikt nie chce się zainteresować. Zobaczcie, normalnie można przypłynąć kajakiem, można odpocząć na hamaku. Miejscówka jest mega, mega dobra, ale tu nie o to chodzi.
Đây, hello.
Hello, how are you?
I'm fine.
Wpadłem na pomysł, że przecież oni tutaj gotują w kuchni, więc mogą zostawić resztki mięsa, resztki kości. Ja kupię worek ryżu, ugotuję jedzenie i nakarmimy wspólnie psy. Lili pomaga mi, ja pomagam Lili. Zamawiamy obiad. Dla mnie Khmer Amok Fish, a dla mojej dziewczyny to co zwykle, czyli wegetariańskie spaghetti carbonara. Jest to, co potrzebujemy. Resztę kupimy. Lili dała mi jeszcze 7 kubeczków plastikowych, bo przecież jak będzie 5, 7 czy 6 czy 4 psy, to będą się bić o jeden. Każdy dostanie swoją michę. Zadbamy o każdego z osobna. Niech się dzieje. Zobaczcie, co się dzieje z tym, co zamówiłem. Zapraszam was do garnka. Ajajaj. Zobaczcie tutaj. Coś niesamowitego. Kolor, zapach. Nie mogę się doczekać tego smaczku, bo to jest naprawdę mega dobra kuchnia. Coś niesamowitego. Apkun. Patrzcie z bliska. I cisnę gotować dla piesków, bo o tym dzisiejszy odcinek. Bye bye! Bye bye! Mam to, co chciałem załatwić. Powiem wam, że jest tego z 5 kg. Ciśniemy do kuchni. Chodźcie za mną. Maluchy! Obiecałem. Zobaczcie, co dla was mam. Zaraz tu wracam. Biorę ryż, biorę świnkę. Sklep w wiosce, najtańszy, sprawdzony. Tutaj robiłem zakupy codziennie.
Gdzieś tutaj powinien być Czaruś. To jest jego nowa chata. Chyba że biega gdzieś z ziomami. Powiem wam, że akcja jest gruba, robi się powoli ciemno. Mam nadzieję, że zdążę gotować. O, jest ziomek od Czarka. Jest i Czarek. Co tam, Czarunio? Jak się masz? Hello. Tutaj jest jedzenie, które dostałem z knajpy od Lili, więc sprawdzę, co to jest. Żeby nikt mi nie zarzucał, dla małych szczeniaczków będę miał świeżutko ugotowany ryż i jajeczka. Dla dużych psiaków gotuję mięcho. A, woda już jest gorąca. I po prostu będzie mięcho z ryżem i z tym, co dostałem od Lili. Jest sporo ryżu. Psiaki lubią ryż. Obiecała mi, że tutaj nie ma nic spicy. No właśnie, tego chciałem się pozbyć. Takie kości mogą psiakom zaszkodzić, więc ja to wszystko tutaj przesortuję. Ktoś pomyśli, że jestem szalony, ale ja wam po prostu powiem, jak patrzę na psa, który jest głodny, to sam wolę nie zjeść, a dać psu. I taka jest prawda. Żadna inna. Okej. Jest Michał Lili. Zobaczcie. Reszta do wyrzucenia, reszta z mojego gara. Zmiksuję to wszystko osobno dla małych szczeniaków. Szczeniaki nie mogą jeść czegoś takiego, więc po prostu dostaną inną michę. Mięcho się gotuje. Zaraz w to wjeżdża ryż. Trochę ryżu pójdzie do jajeczek. Resztę zmiksuję w wiaderku i idę karmić te psiaki. Pomogę chociaż tyle, ile mogę. Malutkie psiaczki dostaną jajeczko. Wiecie, o co chodzi? Pies nie może jeść przypraw, pies nie może jeść ostrego, pies nie może jeść czekolady. A mały pies, szczeniaczek, to taki pies, który nie może jeść nawet mięsa, bo zamiast mu pomóc, to mu się tylko zaszkodzi. Więc te dwa chore maluchy dostaną ode mnie po jednym jajku z żółtkiem w środku i ryż. I micha nie będzie jakaś super wielka, bo super wielka micha małemu pieskowi też zaszkodzi. A my chcemy przecież pomóc. Czaruś zwęszył pismo nosem. Czujesz garnek, co? Chodź, chodź. Ale Czaruś, nie ma tak, że ty pierwszy, ktoś ostatni, tylko wszyscy naraz. To, co mi upadło, sobie zjedz. Bo to, dziadu, ty mnie zainspirowałeś, żeby zrobić ten odcinek. No jedz, jedz, smacznego. Ja gotuję dalej. Gaz się skończył.
Ale już jest wymieniony. Czaruś, w ogóle sobie nie przeszkadzaj. Ja nie będę musiał sprzątać. Normalnie wszystko. Wszystko tu w kuchni. Pięknie, ładnie z podłogi. Pozbieraj wiadereczko. Nie, wiadereczko jest dla kolegów. Gościu! Gościu! No. Boisz się? Widzisz się w kamerze? Czarek się boi kamery, patrzcie to. Normalnie warczy, bo się widzi z drugiej strony. Widok z kuchni na co dzień mam właśnie taki. Ryż ze świnią się gotuje, ale nadciąga noc. Zanim się ugotuje i zanim go schłodzę, minie trochę czasu, więc szykujcie się na akcję z latarką. Ale tak jak mówiłem, te psy dzisiejszej nocy nie będą głodne, więc bądźcie ze mną do końca odcinka. Słuchajcie, jest ciemno, nie wiem jak wyjdą zdjęcia. Mam tylko taką lampę, jest bardzo mocna. Mam żarcie dla psiaków, mam plastikowe michy, mam wodę. Idziemy na nocną akcję karmić psy w Kambodży. Czarek idzie z nami. Chodź, Czarek. Ciemna noc, ale pokażesz mi, gdzie masz kumpli i nakarmimy wszystkich. Patrzcie, co się dzieje. Jeden, drugi, Czaruś i kibice.
Hello Cambodia.
Yeah. Hello Kambodża.
Hello Cambodia.
Pierwsze szczęśliwe pieski. Ej, Czaruś, bo ci zjedzą. No, kamera, zobacz. Bo ci zjedzą. Dobre? Pierwsze najedzone mordki. Co ty masz na nosie? Pokaż się. <laughs> Co ty masz na nosie? Co to jest? Ryż się przylepił. Tak? O, jak merdam ogonkiem. Kolacja. Czaruś, twoje. Zjadaj.
Hello.
Idziemy do następnych. Tu jest bardzo dużo takich psów. Zobaczcie to. Spotkałem te maluchy, chodź. Co tu jest? Chodź. Co tu jest? Zobacz, co mam dla ciebie, zobacz. No chodź. Zobacz. Zobacz, co tu jest. Zobacz, co mam dla was. No, jak one się boją.
Mały, masz, nie bój się. No dla was. Patrzcie to. Boże, jakie to było głodne. Patrzcie, co tu się stało. Moje serce pęka w tym momencie. Naprawdę moje serce w tym momencie pęka. To są szczeniaczki. Boże, jakie to było głodne. Jajko i ryż. Zobaczcie, co zrobiło. Taką robotę. Na środku drogi jestem, skutery jeżdżą wokół mnie, ale mam to w nosie. Czekajcie, ja muszę przytrzymać lampę. Ja muszę im przytrzymać tą michę. Chodź tu, mały, chodź, chodź. Chodź. Oj, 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 jakie groźne. No, teraz wam dam wodę. Nie mogę wam dać więcej, bo będzie sraka. Bo wy jesteście szczeniaki. No, a teraz woda. A. Woda, proszę. Pijemy wodę, maluchy. No, jest Micha, jest. A, woda. Tak. Woda. Chodź, chodź tu, mały, masz. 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 Nie bój się, masz. Masz, nie bój się, kochany, masz. O Jezu, głodne psiaki. Tam jeszcze jeden. Małolaty macie tu, tu, tu macie. Nie, to jest fe. To jest dla dużego pieska. Tu, nie bój się ty wcale. Chodźcie tu, masz Micha. Tu jest Micha. Tu jest Micha. Tu, tu, tu. No. A tam jeszcze jeden głodomor. To jest jeszcze trochę ciepło, dlatego każdemu dolewam trochę wody. Nie bój się nic. To jest twoje. To jest twoje, zjadaj spokojnie.
Ten widok mnie najbardziej cieszy, bo te maluchy, one by sobie nie dały rady. Jakie jesteśmy słodkie, a jakie jesteśmy głodne. Oj, oj, oj. A ja na środku drogi, zobaczcie, tu skutery mnie mijają, ale mam to w nosie. Ten widok tak cieszy moje serce. A żarcia jeszcze pół wiadra. Tu też brudny nos od ryżu, zobaczcie. Co ty masz na nosie? Nie uciekaj, nie uciekaj, tam ci dam. Chodź. Chodź. Sam ryż strasznie się lepi, więc dolewam trochę wody i to jest wtedy tak trochę jak zupa. Masz tu, masz. Masz, zjadaj. Twoja micha, no. No zjadaj, zjadaj, bo ci zjedzą maluchy. Tamten nosi w pysku. Patrzcie to, nawet kot przyszedł na ucztę. Ryż się tak klei, że normalnie całe łapy mam ulepione. Ale mnie tak serce cieszy, że te psiury się najedzą. Zobacz. Zobacz, co to jest? Obiad. No, daj łapkę. Daj łapkę. Daj łapkę. Daj. Daj łapkę. Daj. Super. Twoje to jest, twoje. Nie bój się, proszę. Ojeju, nie musisz mi dziękować. Idź, zjedz. Idź, daj łapkę, daj. Daj, super. Nie musisz mi dziękować. Cała micha jest twoja. Zjadaj. No, z wiaderka wolisz? Następna uśmiechnięta mordka. Cała micha twoja. Szczeniaczek, ten się boi. No chodź, masz. No masz, twoje, zobacz. Twoje jest. Zabrał michę i uciekł. <laughs> Najlepszy. Co ci przynieśli? Co tak merdasz ogonem? Co tu dostałeś? Jedzonko. Tak, nie bój się. Zjadaj twoje całe. No. Jejku, jak się cieszę. Nie musisz się bać. Ten piesek po prostu nie wierzy w to, że ta micha jest dla niego, a tu jest drugi. I już ci ładuję. Śmiało. Twoje całe.
Kolejne szczęśliwe pyski. A mi powoli pada bateria. Wioska jeszcze daleka, także jeszcze pójdę tam. Nie ma sensu brać kamery, bo jest bardzo ciemno. I tak nic pewnie nie wyjdzie z ujęć, ale zobaczcie, ile mamy szczęśliwych, machających ogonków. Czaruś, pożegnaj się ze mną, bo już się więcej nie spotkamy. Ostatni raz, chodź, to już ćwiczyliśmy, tak. Kochany mój, ty tu masz nowy dom i nowych ziomów. Zostajesz, zostajesz, wiesz? Zostajesz tutaj. Zostań. Zostań tutaj. Z nową rodzinką. Pa, pa!